Cześć! Zobaczcie, co tu mam. Wyjątkowej urody maliny. Z tych cudownych owoców zrobimy pyszną i bardzo zdrową nalewkę. Nalewka z malin ma nie tylko doskonały smak, ale także przyda się jesienią dla wzmocnienia organizmu. Tak jak same maliny pomaga walczyć z przeziębieniem, działa przeciwzapalnie i redukuje kaszel. A więc idealne połączenie przyjemnego z pożytecznym. Do przygotowania nalewki będziemy potrzebować 5 kg malin, 3,5 litra spirytusu, 1,5 litra przegotowanej wody oraz 2 kg cukru. Najpierw maliny należy przebrać i umyć. Lekko osuszone owoce wsypujemy do słoja i zasypujemy cukrem. Jeśli jest ich więcej, możemy zrobić to warstwami. Zasypane cukrem maliny odstawiamy na 1 lub 2 dni, aby puściły sok. Tak wyglądają nasze maliny dzień po zasypaniu cukrem. Ładnie puściły sok. Teraz będziemy je mogli zalać alkoholem. Najpierw przygotowujemy spirytus nalewkowy, dolewając 7 butelek spirytusu 95% do 1,5 litra przegotowanej i ostudzonej wody. Takim roztworem zalewamy malinę. Nasz nalew odstawiamy na 6 tygodni, ale cały czas o nim ciepło myślimy i pamiętamy, aby co kilka dni wstrząsnąć słojem. Tak słój wygląda teraz, po 6 tygodniach od nastawienia. Płyn nabrał głębokiego czerwonego koloru, alkohol wyciągnął z owoców smak i aromat. Teraz pozostało już tylko przefiltrować nalewkę i rozlać do butelek. Do filtrowania nalewki używam sitka z gazą. Na koniec wyciskam owoce, żeby wydobyć z nich cały sok i alkohol, który wcześniej wchłonęły. Nalewkę możemy spróbować przed butelkowaniem, gdyby ewentualnie trzeba ją było na przykład dosłodzić. Wyraźnie czuję zapach malin. Jest dobra, możemy butelkować. Teraz trzeba ją jeszcze rozlać do butelek. Do butelkowania nalewki malinowej wybrałem parę wzorów butelek z bogatego asortymentu Chomika. Tak wygląda moja nalewka już w butelkach. Wyszło prawie 6 litrów. Teraz odstawiam ją na minimum 6 miesięcy i w tym czasie będzie się tworzył jej ostateczny smak.
No a teraz możemy już tylko czekać. I to czekanie jest bodaj najtrudniejsze w tworzeniu nalewek. Tymczasem daj łapkę w górę pod filmem, subskrybuj nasz kanał i do zobaczenia w innych odcinkach.